Ale Was dzisiaj dopieszczę. czterdzieści sześć osiemdziesiąt jeden. Będziecie dzisiaj tak dopieszczone, dziewczyny, że dawno... Mm, jest. Dobra. Ojej, wykupiłyście, dziewczyny. Wykupiłyście, za czym pokazałam. To są kółka materiałowe, ale chociaż Wam pokażę. I z tyłu, skarby moje, mają przepiękną, dziewczyny, kokardkę. Widać, dziewczynki? Z tyłu na kolczyku, czekajcie, czekajcie, bo tu się coś mi się tu zaplątało. Już, czupeczki, już, już, już. Z tyłu mają dziewczyny przepiękną kokardkę. To są kółeczka z taką kokardką z tyłu. czterdzieści sześć osiemdziesiąt jeden, dziewczyny. I już lecimy dalej, skarby. Chcę wszystkie te kolczyki, kochane moje, Wam pokazać. Yy, nic na to dzisiaj nie poradzę, bo mówię, kolczyków jest po dziesięć dwanaście sztuk, Was jest pięćset w apce Selmo, skarby.